Na specjalne życzenie pewnego widza pokażę Tobie, jak wersjonować aplikację A S P kropka NET Core i dodatkowo użyjemy Swaggera, tak żeby on się w tym wszystkim nie pogubił i żebyśmy mieli nadal wspaniałą formatkę do testowania naszego REST A P I. Więc co? Jedziemy z tym koksem!
Let's go!
Woo! I oto moje REST A P I, które chcę wersjonować. Jak widzisz, mam tutaj jedną metodę, która mi ma zwrócić jakiś dokument, gdy podam konkretny I D. Jeżeli go nie znalazłem, to będę miał status czterysta cztery, not found, a jeżeli go znalazłem, to wszystko jest ok, no to wtedy go zwracam. I możemy zobaczyć, że moja klasa reprezentująca tę odpowiedź, yy, ma tylko I D i tekst. I no i mam tutaj klasę statyczną, która mi zawiera dwa dokumenty, czy jak piszę jedynkę albo dwójkę, tutaj podam w moim REST A P I, no to dostanę jakiś dokument. Jeżeli piszę trójkę, to już tego dokumentu nie będzie. I to tyle, jeżeli chodzi o nasz przykład. Teraz zobaczmy, jak możemy to wersjonować. Oczywiście możesz napisać swój własny mechanizm wersjonowania, utworzyć sobie foldery i per wersję, y, utworzyć sobie kontroler, ale skorzystajmy z gotowych paczek NuGet i zobaczmy, jak to trzeba zrobić, tak jak A S P kropka NET Core od nas oczekuje. To dodajmy nową wersję do naszego kontrolera. Na razie nie będziemy rozbijać to na dodatkowe kontrolery. Załóżmy, że masz jeden kontroler i w nim chciałbyś mieć tą samą metodę, tylko jedna metoda działa dla wersji pierwszej, druga działa na przykład dla wersji drugiej. Czyli żeby to osiągnąć, muszę powiedzieć, że ten kontroler wspiera wersję jeden zero i oraz dwa zero i mówię, że ta metoda właśnie jest do metody jeden zero, a ta metoda nowsza już jest do mojej metody dwa zero. Jaka jest różnica między wersją pierwszą a drugą? No możemy tutaj zajrzeć, że oczywiście wersja pierwsza działa tak samo, ale wersja druga już mi zwróci inny obiekt, inny response. Jak widzisz, tutaj zmieniła się nazwa, mamy content oraz doszło mi nam nowe pole tag. No to już są zmiany, które mogą wywalić jakiegoś klienta, zwłaszcza że może tutaj się spodziewać, że byłaby wartość tekst, a jest content. No i zdarzało mi się także zobaczyć w swojej karierze, że klienci, kliencka apka, apka jest tak niestabilna, że nawet dodanie nowego pola potrafi ją <laughs> wywalić, więc stąd mamy te zmiany. I jak widzisz, e, mamy tą metodę dla wersji drugiej, która działa dokładnie tak samo, oraz metodę dla wersji pierwszej. Teraz zobaczmy, co ja muszę tutaj w konfiguracji powiedzieć, żeby A S P kropka NET Core w ogóle zdał sobie sprawę, że mamy dwie wersje. No tutaj w builderze robię add A P I Versioning i tutaj mogę dodać opcję tego wersjonowania i mogę o-, określić, że jeżeli o wersji nie podałem domyślnie, no to zaku-, załóż, że chcę odpalić wersję jeden kropka zero. I warto tutaj zaznaczyć, że o ile możesz to powiedzieć to w taki sposób, jaka domyślna wersja jest, to jak tutaj wpiszesz default, to automatycznie to także mu mówi, że aha, ja chcę mieć wersję jeden kropka zero i tutaj jeszcze poprawmy, bo trafił się mały błąd, to nie było jeden jeden, tylko jeden kropka zero. Jakbyśmy chcieli tu mieć jeden pięć, no to bym tutaj wpisał piątkę.
No i zobaczmy teraz, jak to działa. Niestety nie w Swaggerze, bo Swagger się obecnie wywala, nie wspiera właśnie takiego jednego kontrolera, który zawiera różne metody per wersja, ale możemy zobaczyć, jak to wszystko działa w Postmanie. Teraz zobaczmy efekty swojej pracy. I ponieważ ustawiliśmy domyślną wersję jeden zero, czy jak teraz wcisnę tutaj send dla takiego adresu, to nie dostanę wyjątku, tylko dostanę wynik mojej metody z wersji jeden kropka zero. Teraz pytanie, jak mogę ustawić, że chcę o jakąś konkretną wersję poprosić, na przykład dwa zero. No, ustawiam parametr get. Robię tutaj domyślnym parametrem get jest A P I version, ustawiam ten parametr na dwa zero. Jak widzisz, tutaj on się dodał do adresu U R L, wysyłam komunikat i jak widzisz, teraz mam wersję drugą, bo zmienił się tutaj tekst na content, no i dostał, dostaliśmy nowy parametr tag. Więc tak to domyślnie działa. Teraz zobaczmy, co możemy zmodyfikować, żeby mieliśmy jakieś inne zachowanie niż ten parametr get A P I version. To wracamy do ustawień naszego wersjonowania. Jak jeszcze możemy powiadomić nasze REST A P I, że chcemy na przykład skorzystać z wersji drugiej? No możemy właśnie powiedzieć, że słuchaj, znajdź mi tą informację, kiedy będę miał header accept i tam będzie zawarte słowo version i w ten sposób się dowiesz, o jaką mi wersję chodzi. Jak to w praktyce wygląda? Zajrzamy, yy, zaglądamy do naszego Postmana i widzimy tutaj, że parametr get nam zniknął, to tutaj w headerach mamy header accept i tutaj w application JSON wpisujemy także wersję. Jak widzisz, wysyłam send i mam wersję ciągle pierwszą, ale jak tutaj podam sobie dwójeczkę, no to otrzymam rezultat mojej metody w wersji drugiej, bo mam tutaj content oraz tag. A jak jeszcze inaczej klient może powiedzieć, z jakiej wersji metody chce korzystać? No na przykład możemy określić swój własny header i potem na podstawie tego headera określimy, z jakiej wersji będziemy e, korzystać. Ok, to mamy znowu naszego Postmana, jak widzisz, tutaj parametru get nie ma. Tutaj wysyłam send i domyślnie mamy oczywiście wersję pierwszą. Tutaj ustawiam swój własny właśnie header my version, który widziałeś przed chwilą w kodzie w C Sharpie. Wysyłam teraz send i jak widzisz, mamy rezultat teraz wersji drugiej. Oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, abyś mógł połączyć te metody odczytywania wersji. No, musisz tylko skorzystać z metody combine i tutaj, jak widzisz, dodaliśmy te dwie opcje, które skorzystaliśmy wcześniej. Co robi jednak ta właściwość report A P I version ustawiona na true? Zaglądamy naszego Postmana i możemy tutaj zobaczyć, że w odpowiedzi naszym e, headerach doszło coś takiego jak A P I Support Versions i mam tutaj napisane jeden zero oraz dwa zero, czyli w ten sposób klient może po odpowiedzi się dowiedzieć, jakie wersje są dostępne w naszym REST A P I, więc tylko pamiętaj, aby ustawić tą właściwość na true. Jeżeli chcemy korzystać ze Swaggera, to niestety musimy nasze wersjonowanie zrobić w specyficzny sposób. Po pierwsze musimy wydzielić sobie kontrolery, przykładowo dodać takie foldery jak V jeden, V dwa i w ten sposób wiemy, który kontroler jest do której wersji. I jak widzisz, tutaj do ścieżki dodaję dokładnie, jaka metoda do jakiej wersji się odwołuje. W ten sposób Swagger się nie pogubi. No i mówię, że ten kontroler akurat wspiera wersję tylko jeden zero i ta metoda dotyczy tylko wersji jeden zero. Mogę zobaczyć tutaj drugie, w drugim kontrolerze, że oczywiście prawdopodobnie mamy wersję drugą i rzeczywiście tak jest i ta wersja druga tutaj będzie wklejona. No i możemy zobaczyć, że to jest dokładnie ta sama metoda z wersji drugiej, gdzie mamy ten tag oraz content. Ok, to teraz pytanie, czy to wystarczy? Nie, żeby Swagger jeszcze zadziałał, trzeba go odpowiednio skonfigurować. Bo Swagger działa w taki sposób, że on najpierw generuje pliki JSON na podstawie tych wszystkich adresów w kontrolerach REST A P I, więc musimy jakoś go poinformować, że słuchaj, masz tutaj różne wersje, więc wygeneruj per wersję takie pliki JSON. No i oczywiście jak pomyślisz sobie to zaraz, to także muszę zapewne zmodyfikować kod Swaggera U I, żeby on także wiedział, że są różne pliki JSONowe per wersja, żeby on mógł później tą całą formatkę ładnie wygenerować i rzeczywiście tak jest. To jak tutaj mamy metodę configure, jak widzisz tutaj e, implementuję sobie interfejs configure options Swagger gen options, czyli będę trochę nadpisywał generowanie tego pliku JSON. No i właśnie będę odkrywał sobie A P I version i tutaj będę podawał, że no tak, wygeneruj mi odpowiedni plik JSON per tutaj wersja druga, wersja pierwsza i tak dalej. I tutaj stwórz mi tą wersję na podstawie jeszcze jej opisu. A tutaj mamy create version info, czyli to jak widzisz Swagger domyślnie wspiera oczywiście wersjonowanie swojej tej formatki, no ale musisz sam napisać taki kodzik. On inteligentnie nie doczepi się do tych mechanizmów A S P kropka NET Core, do tej paczki NuGet i jakoś sam za ciebie to zrobi. Nie, trzeba mu troszeczkę w tym pomóc. I tutaj mam oczywiście tytuł naszej dokumentacji i tutaj także informacje, jakby nasza na przykład dane A P I wersja była deprecated, czyli trochę już nieaktualna, chcemy się powoli jej pozbywać, no taką informację do dokumentacji także możemy dodać. Ok, teraz oczywiście to nie wszystko, bo to jest tylko klasa. Teraz zobaczmy, co się dzieje w naszej konfiguracji w program C S. No oczywiście dodajemy kontrolery, ta A P I version, co widziałeś przed chwilą, jest tak samo. No i tutaj musimy dodać eksplorację tej wersji, że format właśnie wyświetlania, z jakiej wersji będziemy korzystać, to będzie wersja, tutaj będzie jeden dwa, po te V V V w tym miejscu wklei nam się właśnie odpowiednia numeracja. Y, Tutaj także informujemy, że tak, substytutem naszej A P I version jest także ten, y, tutaj te tutaj parametry podane y, do adresu, do specyficznego kontrolera, tak, czyli to także musimy zaznaczyć. I tutaj wracamy. Tutaj właśnie w Configure Options dodajemy właśnie tę klasę opcji, co widziałeś przed chwilą, customową.
No i oczywiście to nie wszystko, bo Swagger U I musimy także mu powiedzieć, słuchaj, to mi wygeneruj tę per wersję, znajdź mi tutaj odpowiedni sobie plik JSON wygenerowany dla ka-, dla każdej wersji i potem dodaj te opcje do mojej formatki, tak żebym mógł z tego skorzystać. No to uruchomimy tą aplikację. Tadam! I zobaczmy, jak to działa. Jak widzisz, tutaj zmienię sobie wersję na drugą, tutaj wklei mi się dwójka, więc ja mógłbym tutaj wkleić oczywiście jakąś inną nazwę. Wszystko możesz modyfikować tak naprawdę w tym Swaggerze. Możemy tutaj znowu przeskoczyć do wersji pierwszej. Jak widzisz, tutaj mamy wersję pierwszą, <laughs> tutaj mamy wersję drugą i ona odwołuje się do innego pliku JSON. Ok, to zobaczmy na razie, jak działa nam wersja pierwsza. E, tutaj wpiszmy i oczywiście jedynkę i zobaczmy, że mamy oczywiście te pola jak I D i tekst, a jak tutaj przełączymy się na wersję drugą, wpiszemy tutaj, e, także jedynkę, to będziemy mieć content oraz tag. I to wszystko, co dla Ciebie przygotowałem w tym filmiku. Zobaczmy, co jeszcze mogę Ci wysłać, bo Ty mi ostatnio wysyłasz bardzo dużo pozytywnej energii. I pamiętaj, że jak dajesz mi komentarz, dajesz mi lajka, dajesz mi suba, to ta energia także do Ciebie wraca, mój przyjacielu, bo oboje z tego korzystamy. Więc jeżeli masz nawet jakieś problemy, jak praca inżynierska, aplikacja Legacy w A S P kropka net Web Forms z TypeScriptem, spokojnie, każdy z nas ma różne przeszkody i wiem, że dasz sobie radę, jeżeli będziemy wzajemnie się wspierać i znajdziesz sobie super przyjaciół programistów, no i w sumie znalazłeś, bo masz mnie. <laughs> Więc do zobaczenia w następnym filmiku.
Let's go!